Siemaneczko, ja jestem Rico. W dzisiejszym odcinku mod o nazwie Battle Assistant. Jest to mod, który zmienia widok kamery w trybie artyleryjskim, co zaraz Wam zaprezentuję. Ok, jesteśmy już w bitwie i czekamy na odliczanie do rozpoczęcia bitwy. Ok, bitwa się rozpoczęła, także znajdźmy sobie jakieś ciekawe miejsce, z którego moglibyśmy ostrzeliwać. I tak, ogólnie ten mod, no tak, to jest, no, ten mod to już jest właściwie cheat, no bo dosyć mocno zmienia no, rozgrywkę samą, co zaraz zobaczycie. Tak, wchodzimy w tryb artyleryjski i aktywujemy moda. Zaraz sobie najpierw naceluję na wroga i zmieniamy go przyciskiem G. I proszę, oto stały się czary. I tak, jeżeli, no właśnie, jeżeli macie inne mody, które zmieniają wygląd kamery, na przykład zoom in albo zoom out, albo jakieś tam jeszcze inne mody, które zmieniają, to właśnie podczas przybliżania i oddalania może Wam tak skakać ekran. Tak więc <clears throat> jeżeli macie inne mody, to albo odinstalujcie tamte mody, albo no, musicie się do tego przyzwyczaić. Ale sam mod jest naprawdę przydatny i chyba jego się nie da trafić. No tak, on jest naprawdę bardzo przydatny, ponieważ widać, jak pocisk może lecieć. O, może tutaj na tego Isa. <clears throat> Niech się tylko zatrzymie. O. I no niestety nie trafiłem, ale widzieliście, jak można zobaczyć ten lot, tor lotu tego pocisku, co jest też fajną sprawą, bo widzicie, jak to wszystko działa, sam lot tego pocisku. Aż się tam nakłębiło ich. No niech tylko ktoś się da trafić.
No, widzicie, jak to... <clears throat> Sorki za mój głos, ale mam taką lekką chrypkę. Jak widzicie, trochę to denerwuje. Zwłaszcza gdy chcecie sobie na kogoś dokładniej przycelować. O, tutaj jest tak pięknie KW2 ustawiony. Aj, chyba się zdążył wycofać. No może teraz na kogoś innego spróbujemy. O, jak widzicie, nawet w tym normalnym widoku dosyć ciekawie się to przesuwa, ponieważ reaguje na każde wzniesienie i nizinę, że tak powiem. No, naprawdę denerwuje to przeskakiwanie, a czasami to po prostu się wyłącza, więc naprawdę albo sobie odinstalujcie inne, jeżeli macie, a jeżeli nie macie, to po prostu cieszcie się takim, jaki jest. Dobra. Znacznie wygodniej jest właśnie w zwykłym widoku się przesuwać, ale znacznie ładniej się, łatwiej i w sumie ładniej dla oka się celuje też w tym widoku. Bo to jest taki widok pod kątem i naprawdę fajnie jest to zrobione. Dobra, dosyć gadania, traf go chociaż. No niestety, tylko gąsienicę mu zerwaliśmy, no ale przynajmniej tyle. Niech się przestanie ruszać, to może go trafię. O. Nie, nie. No i się musiał odsunąć. Ale i tak bym go nie trafił. Dobra. Zaraz. Tutaj ktoś jakiś średni. No niestety trochę trudniej się nawiguje właśnie w tym widoku, ale łatwiej i wygodniej się z tego strzela. Ja może się ewakuuję stąd. Chociaż tak, nie pewnie zaraz. Chociaż nie. Może będę miał przynajmniej jednego fraga. <clears throat> Poczekam tu sobie grzecznie, aż mi ktoś podjedzie. Dziwne, nikt tu nie podjeżdża. Może pojechali do swojej bazy bronić. Tak więc trochę się boję.
No i... Oj. Może jeszcze uda mi się przeżyć, chociaż nie sądzę. <clears throat> No niestety. No ale to już wygraliśmy na pewno. Tak więc tą bitwę jak zwykle znowu przyspieszam w magiczny sposób i widzimy się w następnej. Tak więc jesteśmy w następnej bitwie. No niestety jesteśmy na tej samej mapce, na której byliśmy wcześniej. Ale teraz będziemy się musieli bronić. Wtedy była chyba bitwa standardowa, a teraz będziemy się musieli bronić, więc może będzie ciekawiej, ponieważ te bitwy są trochę krótsze i takie bardziej dynamiczne, ponieważ no, jest presja czasu i muszą się szybciej wyrobić, żeby nam przejąć. Tak więc na razie sobie popatrzę, czy może tutaj ktoś nie jedzie. Zwykle lepiej właśnie patrzeć, czy tutaj ktoś nie jedzie, bo widać te rozwalane budynki i przewalające się drzewa, ale już tutaj dojechali, więc przenosimy się do naszego pięknego widoku. Coś mi laguje. I czego trafię? No nie, nie trafię. Naprawdę ciężko się nawiguje w tym widoku, dlatego lepiej sobie przejść do zwykłego. I tutaj normalnie się przenieść w ten widok. Więc nie ruszaj się, daj mi się zniszczyć. No nie trafiłem. Dobrze, to kurde, no. Jak to denerwuje naprawdę. Mam nadzieję, że tam będziesz jeszcze stał. Albo nie. No. To jest artyleria, więc lepiej zniszczyć artylerię. No.
O, już się przestraszyłem, że mojego zniszczę. Wow, już wszystkie artylerie wykryte. Pora przynajmniej jedną zniszczyć. Niestety miałem tylko taką artylerię i się nie dało innej. Niestety niemieckie mają to do siebie, że strasznie długo skupiają celownik. Błagam, nie ruszaj się. Może się nie ruszył, ale nie trafiłem. Nie, coś mam dzisiaj chyba jakiegoś pecha. Może na ciebie. Aha, i jeszcze co jest jednym takim minusem, co mi się właśnie teraz przypomniało, jeżeli jesteśmy w tym widoku i wrócimy do zwykłego i na przykład przesuniemy kamerę i tak klikniemy, znaczy klikniemy z powrotem, to jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy wcześniej. Więc to też jest słabe i za każdym razem pamiętajcie, jak jesteście w tym widoku, przejdźcie z powrotem do normalnego i wtedy dopiero możecie na przykład się przenieść, bo jeżeli będziecie w tym widoku i się przesuniecie, to wrócicie z powrotem do tego samego miejsca. Tak więc taki kolejny mały minusik. Znaczy w sumie to jest jedyny minusik tej modyfikacji, bo ten poprzedni minus właśnie z tą kamerą to jest przez inną modyfikację, która no po prostu się kłóci z tą. No i jak zacząłem na niego celować, oczywiście musiał zniknąć. Ale ten mod jest naprawdę ciekawy, więc warto go zainstalować. Przynajmniej dopóki jeszcze Wargaming tego nie zablokowało. No nie. Może ktoś się pokaże. Ktoś się nie chce pokazywać. Nikt. A na niego? Na niego niestety nie trafię. No, a może chociaż ciebie? O, panterkę. Pięknie, proszę bardzo.
Nie. No i znowu popełniłem ten błąd i wrócę do tego samego miejsca. Więc nie zapominajcie tego, bo później się będziecie <laughs> denerwować, no. No, troszkę bliżej to będę miał dwóch za jednym strzałem. Naprawdę blisko. No, błagam, nie ruszaj się. No. Naprawdę. I znowu zapomniałem o tym i znowu w tym samym miejscu. Dobra, może przynajmniej ty mnie nie zawiedziesz. Oczywiście. Musiałem jak zwykle zapomnieć. Nie ruszaj się. 8 sekund skupienia. Dobrze. Dobra, on sobie z nim poradzi, ja się zajmę. No. Mogę mieć małe kłopoty. Myślałem, że to wygramy. Może ten Black Prince go zniszczy. Proszę, proszę, przeżyj. Jest, dobra. Ale było blisko. Znowu było blisko. I niestety zginąłem. No nic. To było na tyle. Taka krótka prezentacja. Myślę, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej, zasubskrybujcie i link do tego moda będziecie mieli w opisie filmiku. Także ta bitwa zaraz się, myślę, że skończy. No i jest po prostu jak zwykle w magiczny sposób przyspieszę.